Cześć kochane, kochani. Dzisiaj taki strój dnia pierwszy chyba mój, tak mi się wydaje na kanale. Idę dzisiaj z dziewczynami na taką małą imprezę, idziemy do knajpy na sushi. Chciałam Wam pokazać, jak jestem ubrana. Mam taką zwykłą jeansową spódniczkę, buty, aha, buty to nie wiem, jak Wam pokażę. Koszulkę taką czarną na ramionczkach. Z tyłu koszulka ma taką koronkę, która prześwituje. Nie wiem, czy to widać, taką koronkę. Z biżuterii mam tylko kolczyki, łańcuszek, obrączkę i pierścionek, nic więcej. I makijaż pokażę Wam. Też jest zrobiony taki, nic szczególnego, nic wytwornego, wyszukanego. Tak jak mówię, idziemy tylko z dziewczynami. Tak wygląda. Gdzieś się sfokusuje. Na ustach jeszcze nie mam nic. Jakaś naturalna szminka, szminka jakieś yy, nude. Włosy też mam yy, tak tylko zrobione. Jeszcze raz Wam się pokażę. Nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy widać moje buty. Takie zwykłe, czarne klapeczki z takimi kamyczkami tutaj. Tak się prezentuje cały strój. Aha, jeszcze torebka. Torebka taka trochę koloru, taka torebka na, do ręki. Taka mała w paseczki. Kupiłam ją chyba na ciuchach za złotówkę. Naprawdę fajna. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!
Mamo, tata.